Efekty z teledysku Qry feat. Mini Majk, mały, ale wariat. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że będzie to naprawdę trudne do osiągnięcia, że te efekty są bardzo skomplikowane i wymagają bardzo dużej wiedzy. Aczkolwiek, moi drodzy państwo, nie. Zaczniemy sobie od tego zwykłego napisu. Ten napis zrobiony jest po prostu w After Effectie przy użyciu pluginu Saber. Musimy utworzyć maskę tekstową, musimy sobie utworzyć solid, Saber ustawić tak, aby był nałożony na maskę tekstu, tekst sobie ukryć, wybrać odpowiedni preset i dać mu po prostu start offset i end offset, żeby on się tam wypełnił i to jest tak naprawdę tyle. Zauważyłem także, że jest tam nałożona aberracja chromatyczna i że jest tam nałożony, chyba speed rampa jest nałożona, tak mi się wydaje, że tam wchodzi sobie speed rampa i potem znowu zwalnia, aczkolwiek tam jest bardzo dużo speed rampy w tym teledysku i w sumie jest bardzo dużo sabera również w tym teledysku użyte. No. Pamiętajcie o jednej istotnej rzeczy. Efekty, które ja robię, nie są odwzorowaniem 1 do 1, tylko są jakby moją wizją na stworzenie podobnego efektu. Czyli nie oglądam żadnego innego poradnika. Zamysł jest taki, żeby po prostu stworzyć coś na wzór tego, żeby to było podobne i pokazać wam, że można coś takiego zrobić samemu, bez posiadania większej wiedzy. Kolejnym efektem jest to, jak Qry już tam rapuje. Jestem mały, ale wariat. Mordo, spójrz tylko. <laughs> No i przy tym, jak on sobie tam rapuje, to jest użyta stabilizacja, czyli trakujemy, wybieramy opcję stabilizacji i tego bardzo często się używa w filmach do, nie wiem, do podkreślenia czegoś śmiesznego, albo gdy jest jakieś mocne cięcie, to można coś takiego wykorzystać, to fajnie wygląda, to jakby robi nam punkt stabilizacji tam, gdzie sobie wybierzemy, no to ja akurat wybrałem w tym przypadku na nosie, no bo jakby nos jest jakby punktem centralnym twarzy, można powiedzieć, więc jeżeli sobie przypniemy do nosa, no to wtedy wiecie, wszystko jest jakby za nami ten, znaczy się głowa jest stabilna, no. Otwieramy sobie w każdym bądź razie w After Effectie, wybieramy trackowanie, stabilizacja, zaznaczamy sobie nos, robimy zooma i to jest cały efekt stabilizacji, cały ten efekt taki, który się wydaje, no czy on się naprawdę wydaje fajny. No i tyle. Wszystko, co było robione na green screenie, nie jestem wam w stanie niestety, ale odtworzyć, bo nie mam green screena. Jeżeli chodzi o speed rampy, również wam zaraz pokażę, jak takowe robić w premierce, bo tam jest ich bardzo dużo użytych. O, teraz jak widzimy, to są samochody. Niestety mój samochód nie jest w pełni sprawny. Można by rzec, że mój samochód jest tak trochę niepełnosprawny, więc nie miałem okazji go nagrać, a więc wziąłem jakiś tam przykładowy footage z darmowego stoka. Znowu English, jak to profesjonalnie brzmi. Ponownie tworzymy sobie solid, tworzymy sobie maskę, narzucamy sobie saber i musimy tą maskę, musimy sobie ten solid nasz trackować. Jak coś takiego zrobić? Klikamy sobie tracker, Track Motion i w zależności od tego, jak ten klip jest nagrany, to zaznaczamy sobie pozycję, skalę oraz rotację, tak aby nasz obiekt się powiększał, zmieniał pozycję i jeszcze w dodatku obracał. Nie zawsze to z tą rotacją i skalą działa tak, jak należy. Mimo wszystko czasem możemy coś źle śledzić i to potem się wariuje i czasem warto po prostu samą pozycję, a skalę i rotację po prostu dopasowywać ręcznie. Potem, jak się okazało, dosyć prosty przykład, bo ten pierwszy, który sobie, bo wybrałem sobie jeszcze jeden, taki z taką policją, a tam nie miałem gdzie przypiąć tego track pointa i to w ogóle fatalnie. Spędziłem nad tym godzinę, kminiąc, żeby to fajnie wyglądało i w końcu się zdenerwowałem i zrobiłem taki prostszy, no i tak samo nakładamy sobie saber, wybieramy sobie tam jakiś presecik, kolor zielony i mamy kolejny efekt gotowy. Tutaj w przypadku teledysku jest to fajnie strakowane, no i potem po prostu się to chowa, czyli jak samochód tam jedzie, to się prawdopodobnie obraca jakoś tam 3D i to się jakoś tam obraca i nam znika. Również udało mi się to zrobić na tym drugim przykładzie, ale nie chcę go wrzucać. No też dobra, mogę wam pokazać, ale to pamiętajcie, że to wygląda fatalnie. No ale zrobienie czegoś takiego, że to się chowa, nie jest naprawdę trudne. Można użyć tego przy transformie 3D, czy jakby to tam basic 3D możemy też narzucić, jeżeli coś nie działa. No, w każdym razie możemy to sobie po prostu tak obrócić i w pewnym momencie uciąć ten fragment tej maski, żeby on po prostu już się skończył na timeline i wtedy on zniknie tak i to fajnie wygląda. I na skateparku mamy jeden z fajniejszych efektów, bardziej efektownych. To, co będziemy potrzebowali, to materiał i After Effectsa i tak naprawdę nic więcej. Nie potrzebujemy aż takiej dużej wiedzy, jak coś takiego zrobić, tylko troszeczkę czasu, żeby dobrze maskować. Przeciągamy sobie nasz główny plik na oś czasu, wybieramy sobie miejsca, w których chcemy, aby nasz obraz się zamroził, duplikujemy sobie warstwę, na przykład skrótem Ctrl-D, klikamy sobie prawym przyciskiem na tą warstwę na osi czasu, na tą drugą już. Wybieramy sobie time, freeze time, czyli zamrażamy po prostu klatkę, maskujemy sobie naszą postać i w tym momencie musimy sobie zrobić trackowanie na pierwszą warstwę, czyli tą bez maski. Musimy sobie zrobić trackowanie mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest postać. Z tego względu, że jeżeli zrobimy trackowanie w innym miejscu, nie wiem, na przykład gdzieś tam bardziej po prawej stronie, może jakoś inaczej padać kąt nagrywania i wtedy się to inaczej trackuje. To niby się może wydawać, że przecież trackujemy ten sam punkt na tym samym obrazie 2D, ale to nie zawsze działa tak samo. Zawsze warto śledzić w tym miejscu, gdzie chcemy sobie po prostu przypiąć tą naszą rzecz. Jeszcze jest opcja taka, że zamiast trackowania możemy użyć rozszerzenia 3D Camera Tracker, czyli przyciągamy sobie wszystko na nasz track. After Effects tworzy nam na obrazie 2D przestrzeń trójwymiarową, czyli jesteśmy, Boże, jak to mądrze brzmi, co ja teraz mówię, czyli na obrazie dwuwymiarowym tworzymy sobie przestrzeń trójwymiarową i w tej przestrzeni trójwymiarowej możemy umieścić obraz, Dwuwymiarowy, aczkolwiek w moim przypadku łatwiej było to zrobić po prostu na podstawie trackera, bo to krócej zajęło, szybciej zajęło i wygląda tak samo dobrze, no. I to, co teraz robimy, to nakładamy na tą warstwę zmaskowaną, na tą górną, na tą naszą po prostu postać. Wpisujemy sobie w filtrach TV Old, to jest gotowy preset, z tego presetu usuwamy tam saturację, usuwamy noise, zostawiamy tam wave, zostawiamy sobie border i tak dalej, i tak dalej. Wszystko widzicie teraz na materiale. Animujemy sobie jego rozmycie i jego te paski. No i jak już nasza postać się do niej zbliża, to wtedy niech ona się już robi po prostu taka jakby bez żadnych filtrów, bez żadnych efektów, niech ona się już robi po prostu zwykła. Zrobiłem coś takiego jakby dwa razy na jednym klipie, potem sobie zrobiłem speed rampę. To znaczy się, zanim zrobiłem to, to była taka speed rampa. Jak taką speed rampę zrobić? Najłatwiej jest to zrobić w ogóle w premierce, bo w Afterze robienie speed rampy jest fatalne. Ja jestem antyfanem, nienawidzę speed rampy w After Effectsie, bo to jest największe. No, tak jak teraz widzicie, zaznaczamy sobie tutaj wartość speed, rozszerzamy sobie troszeczkę to nasze okno, ten nasz pasek na timeline'ie i zaznaczamy sobie tutaj tą kropeczkę, czyli robimy sobie keyframe i wybieramy sobie prędkość, do jakiej będzie wzrastać nasze wideo. W moim przypadku tam było chyba, nie wiem, kilkaset procent albo nawet 1000%. Potem rozszerzamy sobie tutaj te dwa ptaszki, te dwa coś tam i przyciągamy delikatnie w prawo, tak aby nasze wideo płynnie, płynnie poszło do góry, to znaczy się płynnie wzrosła jego prędkość, a potem płynnie ona spadła. No bo jak tak skacze tak nagle, to tak niedobrze wygląda, a jak sobie tak płynnie wskakuje i płynnie opada, to fajnie wygląda. No i tak naprawdę to jest tyle. Dalej na tym skateparku, zaraz po tych zamrożonych klatkach, widzimy taki motyw z ruszającym się czymś tam na bluzie. Jak coś takiego robimy? Potrzebujemy ujęcie jakby takiego, nie wiem, coś po prostu za pleców, cokolwiek za pleców, żeby nam wychodziło. Tam mogły być użyte dwa efekty. Albo Liquify, albo Spherize. I to może się wam wydawać nieznane. Liquify, czyli po prostu skraplanie, Spherize, czyli po prostu to ten taki...
Jestem efektu.
Mam nadzieję, że to się tak mówi i teraz nie wychodzę na debila. Ja w każdym razie użyłem innego efektu, bo użyłem twirla. Twirl, czyli coś, co nam zrobi taki obrót, wiecie. Po prostu zrobię takiego twista, nie wiem. Do tego mamy użytą aberrację chromatyczną, a jak coś takiego zrobić, no to trackujemy sobie coś, co jest na środku naszej bluzy, nadajemy sobie to na null object, potem pod ten null object, no na razie nic z tym nie robimy, na razie tworzymy adjustment layer, czyli taką maskę z jakimiś tam efektami i nadajemy na to właśnie twirla, robimy sobie maskę wokół tego naszego obrazka na bluzie. Tą maskę też musimy sobie animować, bo ona, wiecie, jak tam w zależności od perspektywy, no to musi być raz większa, a raz mniejsza, nie? Żeby inaczej reszta obrazu się tam nam nie przekręcała, żeby to nie wyglądało źle, tylko żeby sam ten wzór na bluzie się robił. W każdym razie tą maskę sobie musimy też animować mask pathem, mask pathem. Jak już sobie to zanimujemy, jak już sobie tę maskę tam zwiększymy, pomniejszymy, to nadajemy sobie ten efekt, no w moim przypadku, tak jak mówiłem, twirl. Przeciągam sobie go odpowiedni, jakby każdy plugin ma swój parametr odpowiedzialny za jego pozycję, za jego środek i w tym przypadku musimy sobie akurat No nie pamiętam teraz, ale to przeciągnąć do pozycji w null object, tak aby to było jakby połączone i żeby to się zmieniało pozycją. Czasem jest tak, że ten null object jakoś się tam nam przesunie, czy jakoś źle to tam zaznaczymy. Wtedy robimy coś takiego, że jak już połączymy parametr odpowiedzialny za pozycję w tym pluginie z pozycją w null object, zaznaczamy sobie wszystkie keyframe'y w null object i ustawiamy go tam, gdzie trackowaliśmy, czyli na przykład w tym przypadku to było tam gdzieś do oka przy tej bluzie, tak aby to było po prostu na środeczku. No i wygląda to w taki oto właśnie sposób. Ogólnie to się zajęłem w akcji, bo jeszcze przed tym był jeden efekt, <laughs> czyli ten wychodzenie z telefonu, jakby obraz z telefonu jakby wychodził i żeby, no. Okej, sprawa jest taka. Możemy mieć aplikację green screen na telefonie z jakimiś tam punktami, które będziemy potem sobie mogli przyczepić i skalować, ale lepiej w świetle dziennym mieć po prostu jakąś taką nakładkę na telefon. Nie wiem, może sobie wyciąć z papieru albo z czegoś i po prostu nałożyć na ten, przykleić jakoś na ten telefon i porobić jakieś punkciki markerem, bo w moim przypadku strasznie się odbijało światło i to się potem bardzo źle trackowało. Robiłem wszystko na czuja i widziałem tam w jednym miejscu gdzieś się sobie tam skacze, no ale to już stwierdziłem, że chrzanić. Fajnie za to, że wtedy widać jakby odbicia. Widać te odbicia drzew i mamy ten obraz, to naprawdę wygląda tak mocno naturalnie. Możemy sobie na przykład zrobić maskę wokół tego telefonu, żeby nam tam, nie wiem, innego zielonego z drzew nie wycięło. Nadajemy sobie potem keylighta na tą warstwę z tą maską. Ja chyba zrobiłem w ogóle bez maski, nie pomyślałem o tym wtedy. Film, bądź zdjęcie, bądź cokolwiek innego dajemy pod obraz ten główny, czyli pod kamerę, która tam, nie wiem, tam nas nagrywała, żeby ten po prostu wycięty zielony, tutaj będzie wtedy puste tło, będzie przezroczyste. No i ten nasze wideo, które jest tutaj, będzie jakby tutaj i to się wyświetli i będzie super elegancko, ekstra klasa będzie. Jedna istotna rzecz, no to musimy jeszcze ten zielony strakować, no i tutaj się pojawia największy problem. Ja go tak naprawdę robiłem na czuja, robiłem go ręcznie. Zaznaczyłem wtedy przy trakowaniu skalę, pozycję i rotację, żeby to się jakoś fajnie tam dopasowało do tego. Jakbym miał nagrywać teledysk, to wziąłbym jednak jakąś taką nakładkę, która nie jest w ekranie, żeby się nic nie odbijało. Jeżeli chodzi o przejścia w tym filmie, wydaje mi się, że mogą być to przejścia z Motion Bro. Są one bardzo podobne tam jest jakaś taka paczka płatna i są tam particles, transitions, jakieś desaturation zoomy i tak dalej, i tak dalej. Być może to nie jest to, aczkolwiek są bardzo podobne i jeżeli nie są i są robione ręcznie, to tam jest łatwiej, można kupić sobie i jednym kliknięciem apply i wszystko działa. Trakowanie twarzy, tak jak widzimy tego hita tam i tą zmianę twarzy, no to tak naprawdę to jest jakaś inna osoba ubrana jak Mini Majk i ma przyczepioną twarz Mini Majka, jakąś tam wyciętą ze zdjęcia. To, co musimy zrobić, no to przypinamy sobie do noska tracker. Jak się ruszamy, to możemy być sobą, a nagle możemy być Makłowiczem i jestem Makłowiczem i se jestem tutaj i fajnie jest. Mamy też ten motyw takiego jakby Marsa, czy czegokolwiek innego, czy Księżyca, chyba Księżyca, tak mi się wydaje. I tam mamy po prostu zmaskowane, tam nawet widać Jest tak źle, źle, no nie, znaczy się źle. Widać tam, że po prostu to niebo jest tam powycinane przez twórcę teledysku. Jest tam rzucony księżyc, który jest strakowany, albo Mars, nie wiem, kurwa, Jowisz. No Ziemia to nie jest. W każdym razie jakaś tam planeta. Ciekawe, czy jest na niej cywilizacja. Ta planeta jest strakowana. No i mamy takie jakby złudzenie, że są na Księżycu, bo to jest tam przyczepione i w ogóle takie szmeges również proste do zrobienia, a pewnie punktem odniesienia była ta wieża, bo ta wieża musiała być naprawdę. No jak widzimy, jest ona wycięta i widać tam te, no tak musiało być. No i jak widzicie, wszystkie te efekty nie są trudne do osiągnięcia. Można to zrobić bez większej wiedzy. Wystarczy troszeczkę chęci, pomysłu, no dobra, jednak troszeczkę wiedzy trzeba mieć, ale tylko troszeczkę. Napiszcie w komentarzu, czy taki film wam się podobał i czy może chcecie jakieś efekty z innego teledysku, tylko niech to nie będą jakieś, nie wiem, modelowania 3D, bo tego nie zrobię, nie umiem. Zachęcam także do zostawienia łapki w górze, subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnych filmach, trzymajcie się na razie, cześć! Yo! Wow. Jeszcze nie powiedziałem jednej istotnej rzeczy, o której zapomniałem, a już przydupcyłem w kamerę. To zrobienie tego wszystkiego zajęło mi około 3 godzin.